Siema tego, Kaniu, Kaniu. <laughs> Gdzie tam jest Ryniu Kiws, no. Witam, witam. Bruce mówił, że nie trzeba podatków od tego, a jak Bruce mówił, to ok, ok. <laughs> A jakby ci ktoś dał donate na ulicy, to też byś odprowadził podatek? No odprowadziłbym, no. Dzień dobry wszystkim, siema panie Wedarim. Znaczy w teorii, że tak powiem, zależy jak działasz, no ale to są dwie strony. Więc mówię, no jak oni tam będą chcieli ogólnie opodatkować, bo niektórzy się migają, to whatever, nie? No ale to zależy jak to żyje po prostu, no. Michał z Rysupka już na Wispie jest, to zaraz zapodamy Michasia z Rysupka. Ty, Tyris mam na Wystana. A wydaje mi się, że mój matchup chyba będzie lepszy? Tak mi się wydaje, no. Gamba ramka? Panie Asfi, ty to jesteś normalnie co grę? Co grę na bieżąco z tym, no. Zaraz pewnie zrobimy, ewentualnie jakiś młodzik niech zrobi jakąś gambę, a ja zaraz zmienię ramkę, no. Dobra, zbierzemy sobie tą wizję chyba, nie? Siema ja zawsze, siema nosę, dzień dobry. Czekaj, czy tutaj mi castle pokazywało? Nie, to nie jest mój castle. O! Mam Lion Shielda! Mam Lion Shielda. Dał plusa, ja daję plusa. Dobra, ciach. A! Lion Shield. Jasny gwizdek. Podobno można to obejść, jeśli udokumentujesz, że dostajesz donate na przykład od cioci. Nie, no to Archie, to takie głupoty, to jak ktoś jest głupi, to będzie tak cwaniakował, szczerze. To jest hell no. <laughs> A czekaj, tam duele jeszcze były? Nie, nie widziałem dueli. Dobra, restarcik. Jak ktoś jest głupi, panie Archie, no to będzie cwaniakował. Ja głupi nie jestem. Że tak powiem, no odprowadzam podatki od wszystkiego, co mam na streamie, więc ok, ok. Lorejka Waleska, S-Club. Nie dostałem kuszy. Jakbym dostał kuszę, ja bym to zagrał. Pikę. If Archer I plus. ZG. Nie, GG, <laughs> jasny gwizdek. Ty, prawie klepnąłem, chciałem. <laughs> Jasny gwizdek. Ty, już przyzwyczajone paluchy, że po narzekaniu jest GG, a nie jedynki. <laughs> Jasny gwizdek. Ty, no prawie wjebałem te GG, nie? O Boże. Dobra, cyk. Witam panie Glu, powodzenia. Dziękuję pani Berdzik za 3 miesiące subika pięknego. <laughs> Witam serdecznie. No, nie no, to jest takie kombo. Narzekasz, a potem palisz GG, nie? <laughs> Więc no, pamięć mięśniowa, no. Ja, Chipchał, dzień dobry. Witam panie Rejko. Dobra, jedziemy tutaj tak. Becik poszedł, becik poszedł, można obstawiać kapuchę. A ja zaraz jeszcze zrobię tego, jak się nazywa, zmianę rameczki. No, podobno na start jest zła, więc już poprawiamy. 3, 1, 3, 2, 1, pipo poszło. Dobra, bierzemy tak, ciach, ciach, pójdziemy do góry. No szkoda, że many nie mam. Jasny gwizdek, tutaj nie kupiona mana, więc I will buy this shit. I will take this and take this.
And this. Ok. 3, 1, 2, no. Znam twój ból. Od lipca wchodzę na drugą grupę podatkową i wypłata netto to 53% kwoty brutto. Podatki bolą. Co ty gadasz? What? Ale to boli. Jasny gwizdek. No to powiem nieciekawie, no. U ciebie, widzu. Dobra, czyli co, bierzemy, ile tej many dostałem? Dostałem tyle, więc jeżeli bym zbierał... No tego kupować nie trzeba, bo to zombie, zombie to jest takie... Ech, towarzystwo. Cześć ojcze, siema, witam. Ja, to grubo, to grubo. No siema panie Artanielku, dzień dobry. Stream trwa 5 minut, już narzeka, witaj w formie jesteś. A jak? Witam, witam, dzień dobry. Trzeba, trzeba widzu, no. Dobra, czyli tak, bierzemy tą portal, bierzemy to, odciążenie, pach, dokupię szkielety. No i będziemy kombinować. 1, 1, 4, ja my jeszcze w podziemiach, więc średnio. Dobra, Michał z resupka, tutaj coś z resupka, lecimy z tymi resupkami, nie będziemy czekać. Dobra, ciach, daj mi siebie, pięknie, pięknie. Daj mi siebie, a dam ci mnie. A jakie tam wyniki na Fame były? A czy ogólnie ten Fame to bym w ogóle najpierw bym ocenił tego Fame'a. Średni. Średni. Parę, tam ze dwie, trzy walki były oko, oka, reszta to... Ty, ja potencjalnie wampiry widzę. O, cześć piękny kawalerze, owocnego weekendu, buziaczki. Również życzę owocnego weekendu. Dziękuję, że się miesięcy subskrypcji widzu. No, dzień dobry, dzień dobry. Panie Sary, ustawienie graficzne ruchów tak mają być, bo tak źle wyglądają. Jeśli wygląda wszystko ok, to ja nie wiem, co u pana, to pana źle wygląda. U mnie wygląda tak samo jak zawsze. Ostatnie trzy razy to wchodzę na stream, to gra z Dulfim i potem tylko chatting i liryczne zwycięstwo na przeciwniku. Czy planujesz jeszcze teraz dla odmiany zdobyć punkty? No wypadałoby coś wygrać, no bo wstyd, nie? Ale tak, Dulfi na all randomach mnie napierdala w kółko, więc trochę lipa. To daj mi w pysk. O, tam jakaś walka jest, not cool man. To idę do przodu w takim razie, te. Znaczy tam jest jakaś walka, mam nadzieję, że to nie jest skrzynka, though. Daj mi siebie, a dam ci mnie. Ty, tutaj są gemy, ja muszę te gemy zebrać, bo z gemami zawsze jest lipa, nie? Tak. Lecimy, daj mi siebie, a dam ci mnie. Co tam był? Chomik, chomik jeszcze 10 miesięcy z subika. Dobry, dobry, dziękuję bardzo za 10 miesięcy subskrypcji, pani chomiku. Godsmite, pierwsza subskrypcja. Witam świeżego subskrybenta. Subskrybenta, dziękuję bardzo za pierwszą subskrypcję. Dzień dobry, dzień dobry. I Spartan 32 miesiące. Dobry Nikoś, dobry panie Spartanie. Dziękuję bardzo za resubka.
Siema, chwalmy słońce, dzień dobry. To mój ulubiony streamer, co nie umie grać w haczy? A to gdzie on jest? Bo tutaj tylko najlepsze z tego, zagrywki, z najwyższej półki. A jak walka Ferrariego i Alanika się podobały? A czy Alanik według mnie walka bez sensu? Bo Wiewiór nic nie umiał zrobić w tym K1. Wiewiór to tylko w parterze się napierdala. Więc no Alanik wygrał, cieszy ryja, ale no nie wiem, no Wiewiór tam nic nie umiał zrobić, więc... Ale tak, knockout mu zajebał ok. Knockout mu zajebał ok, a Ferrari z Łaszczykiem? No Ferrari 2 minutki kondycji więcej i by rozjebał tego Łaszczyka w tym parterze, no. Wczoraj grałem rzemyczkami, pierwszy raz mnie wypierdolili z mida, poszedłem na tower side i z Diplo zrobiłem 50 up tytanów 2-1-1. Jasny chuj. No to niezły wynik, szczerze, no. Przepraszam za spóźnienie. Witam panie kontry cowboy, wybaczam, wybaczam. Dla mnie największe rozczarowanie gali to walka Boxdela i Jóźwiaka. A czy coś tam się lali? Jóźwiak trochę tam małpował. Siatka, nie siatka i tak dalej. No i tak to nieporozumienie chyba jakieś na końcu, nie wiem, no. A Boxdel i Fabiański, Fabiański? <laughs> Ja myślałem, że ten Fabiański coś się ponapierdala, on też zgaszony jak pet był tam. Nie wiem, no wiadomo, że to może być tak, że jakieś tam stresy, nie stresy, wejście do oktagonu, pierwsze bla, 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 bla. Ale no <laughs> kurwa, ja myślałem, że coś tam się ponapierdala, że jakaś forma też będzie, on dostał, kurwa, na łeb tak samo, no. Pixir, 4 miesiące Primika, ślicznie dziękuję, witam. A najlepsza walka jaka według siebie? Kurde, no ja nie wiem, czy nie ten, no nie wiem, ciężko powiedzieć. Ciężko jest coś tam wybrać z najlepszej walki. Najbardziej mi było chyba walki szkoda Zombiego z Szeligą. Kurwa, jak on spadł niefortunnie tą rękę, co mu kurwa ten łokieć wypadł. To ja bez slow motion już widziałem, jak mu ten łokieć wypierdolił. Ja mówię, jasny chuj, no. Siema, to jak, dzień dobry. Mi się w chuj walka Czarka podobała? A, no, w sumie Czarek to trochę najebał tego Gimpera. Tak Gimper trochę swarcił, bo Czarek zmałpił, że chciał go udusić, <laughs> wywrócił się z nim i kurwa skończył na ziemi. Sam to mówił po tym wywiadach, że jednego chłopa to na noszach ściągali, a tamten sobie jeszcze gada elegancko, no. Zmałpił walkę, tak? To najebał tego Gimpera tak szczerze, nie? Więc okok. A tak go skreślali wszyscy, nie? A, w sensie, ale ogólnie gala średnia. O ja pierdolę. Ale moim zdaniem i tak finalnie gala średnia. Dobra, mamy gemy. Mamy gemy. O, czy ja nie, nie zrobię tych harpi, co? Napierdolą mi. Napierdolą mi fest. To nie ma co. Dobra, jest to, jest to. Czekaj, no co ja gram? Gram na Lunę. Luna la Luna, no dobra. Zobaczymy, co z tego będzie, no. Nie no, ale jak mu ten łokieć wypierdoliło. Jasny gwizdek. Hełka, dziękuję za followka i Mixir za 4 miesiące subskrypcji. Witam serdecznie, dziękuję bardzo. W końcu na sterowanego wydmuszka Ferrari obskoczył w pizdę. A jak ja jak niskim do jednego liceum chodziliśmy, równolegle klasy w jednej byliśmy. Jeżeli się człowiek zasłuchał o tym pecie Ferrari, to jego. Jasny gwizdek, panie Godsmite. A zaraz jakieś tam gorące newsy nam zapodasz. Ty, kamienia nie mam.
Kamienia nie mam. A, bo ja nie podnosiłem kamienia. Uuu, tu mam kamień. To pójdę po kamień. Ty, widzu, kebaba byśmy sprawdzili może, co? O kurwa, ale rozwój. Czy mogę sprawdzić kebaba? Dobra, sprawdzimy. O nie, ale nie za wampira. Dobra, kepsika sprawdzimy. Co w kebabie, widzu? Arch! Aha. Aha. Tak się kończą kebaby, widzisz, widzu, to bez sensu. To jest bez sensu. Dobra, chuj z tym kebabem, nigdy więcej. Miał oddać, a się zesrało, a nie, o. Ty, ale rozwój mamy bardzo fajny, szczerze. Herbata. Dobra, pompuj, pompuj, widzu. Tylko co byśmy spompowali? No te harpie to raczej ciężko. Jak ja zrobię wampy, to raczej już się wpierdalam tu do góry. Tam w sumie jest wampir dodatkowy na górze. I ja tego wampira bym chciał, z tego denda. Tak zrobimy, no. Tak zrobimy, go. Dobra, ciach, ciach. No jeszcze mana mi wpadnie, nie? I jeszcze raz. Mana wpadnie. Bierzemy wampu. A mógłbym się z tym szarpać, ale wydaje mi się, że to nie jest po prostu warte czasu. Wydaje mi się, że timer na wampirach jest dużo, dużo bardziej cenny. 16 wampów, tak. Dobra, cyk. Siema, kuster. Dobra, i w next turze up wampa i śmigamy. Mam tu Hillfort, ale lepiej sobie zbudować, bo potem będę musiał latać, nie? I drogie to jest. Witam tego. Siema, panie Koala. Witam, witam. Oby tu upstaka nie było. Oby tu upstaka chyba nie było po prostu, nie? Chyba tak, no. Dobra, Ferrari jakby był przy... Czekaj, zaraz zobaczę. Bo mnie tutaj zaraz te burzaki pokarają. Dobra, nie pokarają. Ferrari jakby wygrał przez przełożenie Łaszyka, to dopiero byłoby taka prawda, że Łaszyk w MMA większy freak niż Ferrari. Nie mi widać, jak ten siebie zawodowej, co jak melanżowiec. To prawda, no tutaj się zgodzę, tu się zgodzę, no. No tak, to ale no Ferrari nie miał innej opcji niż go kurde po prostu przeleżeć, nie? Więc jo. Dobra, cyk. A może ratatatata? Znowu te gangsta rapsy w tego reggae stylu? Zobaczymy. Dobra, cyk. Ciekawe, czy to będą wampy, czy nie. Nie ma szczurek, zajebista praca nóg? No jo. Ale no szczurek trochę swarcił, że się już ten Ferrari spompował, bo mówię, minutę, dwie by wcześniej więcej wytrzymał i koniec, nie? Ile to zostało? 8 sekund? Tak samo? No chyba 8 sekund zostało.
No, nie najgorzej, ale też nie jakoś turbo. All random? Ta, all randoma gramy, widzu. Z 1, 2, 3. Chłop będzie grał bardzo dużo elementali, by the way, więc musimy być ready. Musimy być ready, no. Kobza? Kobza też bardzo dziękuję za pierwszą subskrypcję na kanale, witam serdecznie. Jasny gwizdek. Ile dzisiaj świeżych subskrybentów nowych. No witam, witam wszystkich. Bardzo dziękuję. O, są wampy i tu są prawdopodobnie jeszcze moje wampy, ale w takiej sytuacji to ja nie wiem, czy nie chciałbym sobie już też potagować tych dueli czy coś i chciałbym zobaczyć, co jest. Jasny gwizdek! Jeszcze jeden świeży subskrybent. Astokton, tak? Astokton, bardzo dziękuję za pierwszego subika na kanale. No witam serdecznie. No. Dziękuję bardzo. Co myślisz o usunięciu Grindana? No, znowu grasz Monerę po prostu. Monerę też nie jest zły, nie? Monerę też nie jest... Oho, ho! No trzeba było to zabrać. 100% to trzeba było zabrać. Scouting wezmę, bo zaraz będzie płacz, że bez scoutingu gram. Dobra, czyli tak, bierzemy to. Wezmę sobie... Wydaje mi się, że ja ten Vortex strzelę już nawet teraz w Nexturze, widzu. Zbieramy... Nawet nie wiem, jeżeli tutaj dostanę wampy, to nic nie zbieram. Po prostu zapierdzielamy już potem do mida. Co nie zmienia faktu, że mid mi się nie podoba. Chyba że idę na side'a od razu, no. Siema, panie Dżemorku, w ten piękny weekend. Klątwę czas wznowić. Siema, panie Whitey, żadnej klątwy, żadnej klątwy. Dobra, lecimy teraz z tym, potem będzie Kuki, widzę, z Ersupkiem. Potem będzie Chomik z Ersupkiem, co jest na środku Dung. To nie podoba mi się Dung do Necro. I tutaj jeszcze Berdzik będzie z muzyczką. Dobrze, to będzie wszystko zaraz grane. Walniemy ten Vortex. Walniemy ten Vortex, walniemy ten Vortex. Wpierdzielam się tu. No raczej na dwa dedeki. O kurczę, zrąbałem. Dobra, chyba mi nie dziabniesz wampira w takiej sytuacji. No nie dziabniesz. No dobra, czyli tak, machniemy to. I to są kolejne wampiry chyba. A, prawie. Prawie. Dobra, powiem wam tak, chyba w te lisze to mam wyrąbane. Co myślisz, widzu, żeby mieć wyrąbane w te lisze? I wychodzimy już next turn. Odstawiam ten syf, czy wychodzę? No to jest 60 szkieletów, no 50, no. Chyba lecimy. Czekaj, bo jest tower, jest strong. Jelna szkiela te lisze. Kurwa, powiem ci tak, że szkieletów i tak nie mam. Chuj z nimi, nie? Jak się kochają, to chuj z nimi. Trzeba lecieć do mida, widzu. Dobra, lecimy. Bo dychę mam. Dychę dobijam. Odkładaj gnoju. Nie, chuj z nimi. Jak się kochają, to chuj z nimi.
Dobra. Op. Dobra, ciach, ciach, ciach. Trzeba wychodzić, trzeba kręcić tempo. O kurwa, sporo tego konia jest. Wiecie co, pierdolne shielda, bo jest tego naprawdę dużo. Ale z drugiej strony dobrze, że tego jest dużo, bo dostanę dużo expa. Ale tak na normalny break to sporo, nie? No to jest w sumie up szóstka. No i taka moralująca. Wow, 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 ten koń to jakiś się nawpierdalał, ty, czegoś. Zadowolony jak nigdy chyba. Dobra, i dużo expa. Daj mi dwa dedeczki. A, chciałem dwa dedeczki. Kurde, ta loga to jeszcze wpadnie moim zdaniem. Ta loga to raczej jeszcze wpadnie. Tam są Green Dragony. Ja się wpierdalam w te Green Dragony. Kula i dusza piekła nie ma, dobra. Leżą. Kopium sobie raczej podniesiemy. Czy ja podnoszę ringa do smoka? Wydaje mi się, że w tej sytuacji to by trzeba było podnieść. Poza tym tu mam drugiego ringa do smoka. W tej sytuacji to trzeba. Wpadnie moim zdaniem i bez logi Diplo skończymy. Nie no, by tak się nie skończyło, no. Damy ognia, lecimy ognia. Okej. Czy ja mogę topę zrobić? W sumie mam mało statu. W sumie mam mało statu na topę, co? Podnieś Oblivion Ringa? Podnoszę like, zaraz będzie. Szkoda, że mi dwa dedeki nie wlazły, no. Szkoda, że mi dwa dedeki nie wlazły. Dobra, kurde, no o. I teraz rozmawiamy. Kurczę, no nie wiem, no mam staty. Miałbym mięso na topę. Minus laka bym miał. A tak ta topa trochę po drodze jest, no. No nie wiem, nie wiem. Siema, Pasia. No nie wiem, nie wiem. Oj, sprawdzimy, no. Nie? To jest mała. To jest mała. Dobra, i git. Poszło. Poszło. Dobra, dobra decyzja. Sprawdzimy, że jak jest mała, to robimy. Ty! Staty dostałem do walki. Zajebiście. Bo mogę teraz zrobić sobie to.
To mogę zrobić bez problemu. O kurwa. No i masz, babo, placek. No ale nie mogłem, no. Nie mogłem, widzu. Chłop dopiero wychodzi. No nie mogłem, bo bym powietrza nie wyekspił tak, jakbym chciał, więc trochę lipa by była. Ty, ale ty, 3, 3, 3, 3, T. Trzy części smoka. 3, 3, 3 już są. Oho. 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 Ręce, ręce. Ty, ja już rozbuduję czarne smoki, żeby się przed nim bronić. Co myślisz o tym, widzu? Tak zrobimy. Mogę tą klatę do ogra podnieść. Jest... I tak nie zrobię za dużo w tej turze. Dobra. Dobra, ognia! Ty, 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 tum. Regulujemy manę. Where is op? Op wyszedł. A wyszedł się końcem simki. No musiałby... Zrobię tak. Dobra, czyli tak, zrobimy to. Mogę zrobić portal przyzwania, dodatkowy wampir, czy walić to? I pompować w stronę smoka. Chyba pompuję w stronę smoka, co? Czarnego łobuza. Dobra, czyli tak, zróbmy sobie to. Tu nie będziemy robić chyba nic. Chociaż w sumie mamy tego, to może zróbmy też tak, zróbmy też tak. I zróbmy też tak, zróbmy to. Dobra. Można transformer postawić. No on raczej w jedną turę mi tu nie wbiegnie, no. Kopium mam, gąskę mógłbym zaraz również mieć. Siema Michelangelo, dzień dobry. O, tylko żeby nie dostał teraz ataku na łeb i fajnie. Dobra, nie dostajemy. Pytanie, co tam broni tej gąski. Gąska jest za darmo. Gąska jest za darmo, widzu. So I'll take this. Take this. Dobra, cię. Siema, Stolek, witam. Ty, a jakby oddać tego mida? Czy nie? Chyba że właśnie parę smoków po prostu zbudować w jednym zamku pod obronę, no. No nie wiem. Zastanawiam się jeszcze nad oddaniem tego mida. Nie wiem, zgarnąć topki, zgarnąć staty i siemano zrobić, chociaż z drugiej strony on tam mi nazbiera tych topek. Znaczy tych. No nie wiem. A czy mi by chyba najbardziej, wiesz co, siadł, widzu, najszybciej, najszybszy tego na świecie. Czekaj, czy mógłbym zebrać to? Oho, patrz, dunk. Gral. Dobra, co tu będzie?
No jest duża szansa, że oddam mida, no chyba że zrobię smoka, no. Jest duża szansa, że oddaję tego. Znaczy on mi pewnie będzie robił szybki dosiad na mida, nie? Nie ja jemu. No the problem. Zrobię market na razie na midzie. No woda musi być, co by się nie działo. 15 minusków. Cofam się, zostajemy. Biorę to. Niech będzie to na dwójce. Czy mogę tu jeszcze jakieś staty? Nie. Tu mogę zrobić to. No bo nie wyglądam itemowo, statowo. Nie wyglądam źle, nie? Dobra, co ja tu mogę zrobić? Tutaj to tak naprawdę cokolwiek jak zrobię, będzie super. Więc wydam na razie to. No czarnego smoka chcę po prostu, żeby się jakoś zabezpieczyć przed nim, nie? Myślę, że to nie jest jakaś tam turbo zła inwestycja, bo i tak dyplo nie gramy, nie? Ach, ten Wisdom mogła być loga, siema. No mogła być, ale jakbym brał logę, to nie miałbym pewnie tego powietrza, wiesz? Tak mi się wydaje, no. Przyjąłem o swojej kandydaturze o zastąpienie Robina. Dzisiaj na obiad pulpety w sosie pomidorowym z marcheweczką. A to bym zjadł takiego pulpeta, ci powiem, widzu. Dobra, kolejna nutka z resubka, lecimy. No, Rościk 38 miesięcy subika. Za każdym razem jak chodzę, to mam nadzieję, że zobaczę JC. Kolejny raz serce mi pęka. No co ja zrobię, co ja zrobię, no. I dziękuję za 38 miesięcy i Max Kolanko za 25 miesięcy Primika. Ślicznie dziękuję za słupki, panowie, witam. Ja BMK. Czego używasz czarnego, by się bronić? Czarnego smoka używam, widzu. To jest różnica, bo ja widzę, że tutaj chyba w złym kontekście chciałeś odebrać moje przesłanki tutaj, no. Nuta zasuba, to daj mi na Wispika, co? Albo czekaj. Już dobra, wrzuciłem sobie tam w kolejną kartę. Dobra, GG? Aha. Aha, tak wyjebał GG, że aż crasha wyjebało. Chyba napierdalał w tą klawiaturę byk. Ty, no crasha wyjebało. Aha. No dobra, what happened? What happened? Dobra, cyk. Dobra, hop, hop. YGG, YGG, you. Where? You crash me with that GG. What happened? Co się stało, Dulfi Boy? Pewnie chciał jedynki? <laughs> Tak jak ja na starcie, no. Crash? To tak, bo Dulfi jest moim crushem, no. A prezent Q enter where there was only like sniper left. XDDD. Bo chodzi o to, że Dulfi jest moim crushem, widzu, no. Dobra.